Jakiego Volkswagena za około trzydzieści pięć klocków w benzynie warto kupić? Mały, średni i dużawy. Mały. Polo jeden zero, jeden dwa i jeden cztery T S I z roczników dwa trzynaście w górę. To już seria silników bez wady, rozrządu, pękających tłoków czy olejowej. Świetnie spisuje się w tym aucie, bo zapewnia i dobrą dynamikę, i niezłe spalanie. A trzysta tysiaków to nie jest koniec jego możliwości, bo w służbowych Skodach jeden zero trzaska spore przebiegi, a wiadomo, jaka fura jest najlepsza, ta służbowa. Średni. Golf wariant jeden cztery sto dwadzieścia dwa kunia. To ten sam motor co w Polo, ale w Golfie warto podnieść moc do stu pięćdziesięciu kunia i ponad dwieście pięćdziesiąt niutków. Będzie mieć łatwiej, a spalanie lekko spadnie. Golf ma ponad sześćsetlitrowy bagażnik, sporo miejsca na kanapie, niezłe wyposażenie i to może być niezła rodzinna furka. Chcesz gaziutek? Też się da. Dużawy. Tiguan, ale tutaj ostrożnie, bo dopiero po dwunastym roku silniki były bez wady olejowej. Ale przed dwunastym możesz celować w dwa zero T S I, ale tylko jeśli ma pełną historię serwisu olejowego i niski przebieg, tak do stu pięćdziesięciu tysiaków, lub z papierami na naprawę wady olejowej. Polecam je, ale warunkowo, bo jest ich sporo na rynku, ale dużo z nich to już naprawdę agonalne przypadki.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz osiemdziesiąt procent mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.